Witam w mojej winnicy, witam w kolejnym filmie. Zapraszam do subskrybowania, klikania lajków. Dzisiaj porozmawiamy sobie o opryskach po opadach, o zabiegach nawozami, bo to już niedługo kwitnienie. Niedługo może, być może pojawi się już pierwsza chloroza, to zależy jaką kto ma glebę. U mnie pojawia się tak z początkiem czerwca. Także zapraszam, ale najpierw obejrzymy sobie, jak rosną krzewy. Piękny wzrost. Już są ładnie poukładane. Stoją równiutko. Teraz, jak ktoś pamięta z poprzednich filmów, to widać wyraźnie, dlaczego robiłem tą selekcję. Widać odstępy pomiędzy, pomiędzy liśćmi. Po ostatnich opadach wszystko sobie ładnie wyschło, w miarę szybko, a przede wszystkim przy takim rozstawie latorośli można w bardzo prosty sposób dotrzeć z opryskami do wierzchniej i spodniej strony liścia. Sadzonki też bardzo fajnie. Jak widać, zostawiłem dwie latorośle, jedną zapasową. Niebawem jak ta sadzonka dorośnie do pierwszego drutu, usunę tą dolną i tak jak zwykle będą rosły na jedną latorośl. Tutaj pamiętacie z poprzednich filmów, było ich pełno, już są usunięte, zostawiłem tylko dwie. W poprzednich filmach padło pytanie, co robić z pasierbami. Jak widać, już się pojawiają na Gewürztraminerze, jeszcze malutkie, a Zweigelt już ma całkiem spore, ale on ma za to całkiem spore grona. Jeszcze nie grona, tylko kwiaty. Będzie miał spore grona, no to musi mieć duże pasierby. O, można zobaczyć, rozróżnić pasierby po kolorze liści. To później przy usuwaniu będzie bardzo ważne, bo będzie łatwiej je zobaczyć. Co robić z pasierbami teraz? Najlepszym lekarstwem na pasierby Są pionowe latorośle. Im bardziej latorośle są pionowe, tym pasierby wolniej rosną. Innego lekarstwa nie ma. Ja na razie pasierbów nie ruszam. Niech sobie rosną. Póki nie będę robił oprysku po kwitnieniu, nie będę ich wywalał. No dobrze. Przechodząc do meritum. Ostatnio popadało troszkę. Nie wiem jak gdzie indziej, ale u mnie to przedwczoraj było godzinę opadu, a wczoraj godzinę, ale burzy, takiej porządnej. No, z pewnością warunek dziesięć, dziesięć, dwadzieścia cztery, czyli dziesięć milimetrów opadu, dziesięć stopni Celsjusza przez dwadzieścia cztery godziny został spełniony. Także mączniaki już pewnie tam się obudziły, przynajmniej u mnie. Oczywiście jeżeli u kogoś wcześniej padało, to, to znacznie wcześniej. No zadowolony jestem z tego oprysku siarką, bo wcelowałem idealnie. To chyba było jakieś dwa dni przed opadami, także coś tam troszeczkę zabezpieczyło. No oczywiście siarka została zmyta. Co teraz robić? No jeżeli ktoś ma, jak, jak mówiłem we wcześniejszych filmach, jeżeli ktoś miał jakieś problemy, no to zastanowiłbym się nad Ditane z siarką. Natomiast ja zrobię tak. Użyję alkalinu K B plus S I z dwóch względów. Przeciwko mączniakom, to tak na szybko po deszczach, to jest taka fajna, fajny środek, który można ciach, ciach użyć i już. Wysokie pH nie niszczy mączniaka, tylko utrudnia mu życie, a dodatkowo dobrze wpływa na kwitnienie, a kwitnienie już niebawem, więc takie dwa w jednym. Poczekam dwa dni i poprawię siarką. To akurat pudełko jest od jakiegoś nawozu do winorośli, nie zwracajcie na to uwagi. Ja kupuję zawsze kilogramowe opakowanie siarki, starcza mi na e, trzy lata chyba, czy dwa. I akurat mam takie fajne pudełko. No więc najpierw Alkalin K B plus S I dzisiaj, a jutro, pojutrze będzie siarka. I co dam z siarką? Wszystko warto zawsze w winorośli tak wszystko powiązać ładnie, tak przemyśleć, usiąść i, i zrobić parę rzeczy naraz. Wtedy, kiedy będę dawał siarkę, Dodam też florowit przeciwko chlorozie. To tak profilaktycznie, bo jeszcze na razie nic nie mam, jest czyściutko, zielono, rośliny pięknie rosną, ale dam florowit. E, aha, jeszcze jedna rzecz. Trzeba myśleć perspektywicznie, jeżeli chodzi o winorośl. Teraz mamy bardzo duży wzrost, jak widzieliście na moich roślinach i pewnie obserwujecie na swoich. Rośliny rosną jak szalone i z pewnością już zużyły albo już za chwilę zużyją większość składników pokarmowych, które mają w obrębie swoich korzeni. Zasada jest taka, gdyby nawet winorośl posadzić na kupie gnoju, gdzie będzie pełno różnych składników pokarmowych, to w pewnym momencie przy dużym wzroście one i tak wyciągną to, co jest wokół tych korzeni. Zostanie tam, no może nie jałowa, ale taka wyjałowiona, uboga gleba i zanim to wszystko, zanim spadnie deszcz, zanim z powrotem jakieś tam składniki pokarmowe spłyną z wierzchniej warstwy gleby, no to właśnie wtedy pojawia się chloroza. A więc florowit, ja daję jeszcze mikrofert. No tutaj są takie różne tam składniki, azot, bor, kobalt, żelazo, mangan. To jest bardzo malutko się daje, ale stosuję to, kiedyś kupiłem i jakoś tam działa dobrze. No i najważniejsza sprawa przed kwitnieniem, tytanit. Właśnie widzę teraz, że to trzeba dobrze umieć czytać w lustrze. Ten mój aparat robi lustro z tego wszystkiego. <laughs> Nie zauważyłem wcześniej. Tytanit to jest fajny stymulator plonu. Sprawdzony przeze mnie. W tym sensie, że miałem osypywanie na Zweigelcie między innymi, miałem sporo osypywania. Zadzwoniłem sobie do firmy Intermac, pogadałem ze specjalistą i polecił mi właśnie ten tytanit. I od tego czasu problemy z osypywaniem są bardzo, bardzo minimalne. Polecam ten środek, bo jest bardzo fajny. Dzisiaj króciutko, bo wieczór się zbliża, środek tygodnia, jutro do pracy, więc trzeba szybciutko zrobić oprysk. Jeszcze raz powtórzę, już bez lustra. Alkalin K B plus S I, wysokie P H, żeby utrudnić życie mączniakom. Potem siarka, florowit, macie tu skład, macie tutaj dawkowanie, mikrofert. Niepotrzebne to jest, wystarczy sam florowit, to ja daję po prostu, bo mam. I najważniejsze teraz tytanit.
przeciwko osypywaniu kwiatostanów. A, i polecę Wam jeszcze Bros. Odkryłem go w zeszłym roku. <laughs> Środek przeciwko komarom. Doskonały. Działa idealnie, nie trzeba dużo psikać, starcza na długo. I to wszystko. Zapraszam do oglądania następnych filmów. Zapraszam do subskrybowania, klikania lajków i do zobaczenia w kolejnym filmie.